Cześć, nazywam się Michał Włodarczyk, jestem pastorem w kościele I C F Bydgoszcz.
Siejemy, pomnażamy, jednoczymy. Fundacja Służąc Życiu.
I chciałem opowiedzieć Wam taki bardzo ciekawy obraz piekła i nieba. Ten obraz pierwszy stworzył C S Lewis w książce Rozwód, Rozwód Ostateczny. I tam jest wizja nieba jako miejsca, gdzie ludzie żyją obok siebie, mieszkają obok siebie, takie miasteczko, gdzie, gdzie ludzie są blisko i ich najbliższe sąsiedztwo jest dla nich źródłem radości, błogosławieństwa, takiej siły i wsparcia. I zupełnie przeciwieństwem tego takiego życia razem obok siebie ludzi jest obraz piekła, w którym ci ludzie oddalają się od siebie w nieskończoność, dlatego że kiedy ktoś zamieszka w jednym domu, to obok wprowadza się drugi, ale już po chwili nie może zdzierżyć swojego sąsiada, już nie może z nim wytrzymać, więc przeprowadza się jeszcze dalej. Ale potem ktoś obok się wprowadza i już ten nowy go zaczyna drażnić i, przepro- i ludzie w nieskończoność oddalają się od siebie, dlatego że ciągle ci inni ich tak drażnią i denerwują, yy, że to piekło rozrasta się w nieskończoność. Najgorsze w tym obrazie jest to, że w samym środku tego piekła jest przystanek, z którego odjeżdżają autobusy do nieba. Natomiast żeby do tego przystanku dojść, trzeba przyjść i zbliżyć się do innych. A to dla złych ludzi, którzy są w piekle, jest zupełnie nieakceptowalne. I ten taki literacki obraz, który, który stworzył C S Lewis, on odzwierciedla pewną prawdę, którą znajdujemy w Biblii. Bo kiedy czytamy w Biblii o Kościele, to zawsze to są wyrażenia wspólnotowe, czy na poziomie słów, że to jest eklezja, zgromadzenie, koinonia, wspólnota, czy na poziomie alegorii, ilustracji, kiedy Paweł nazywa, Piotr, apostoł Piotr nazywa nas domownikami, więc wielu ludzi w jednym domu, czy apostoł Paweł używa tych takich metafor związanych z ciałem, które ma różne organy, ale to jest jedno ciało ze sobą połączone. Ale w całej Biblii to takie myślenie o Kościele to jest myślenie wspólnotowe. Natomiast my na co dzień boimy się różnic. Boimy się różnic etnicznych, wyznaniowych, narodowych, nie, kulturowych i chcemy od tego uciec. Te wszystkie różnice, dopóki się z nimi nie spotkamy, one wydają nam się hasłami i tak łatwo się o tych hasłach, nie wiem, czasami źle mówi, czasami jest łatwo popaść w stereotypy albo uprzedzenia. Ludzie, którzy podróżują, widzą to doskonale, że nie wiem, są stereotypy, najczęściej one są mocno związane z naszą narodowością, więc szybko zaczynamy myśleć w taki sposób, a bo Francuzi są tacy, bo Niemcy są tacy, bo Ukraińcy są tacy, ale doświadczenie tych, którzy podróżują i spotykają inne kultury, zawsze jest, niemal zawsze jest takie samo. Myślałem, że nie wiem, Niemcy są tacy i owacy, ale dopóki nie spotkałem, to tak myślałem. Jak spotkałem tych ludzi, okazało się, że są zupełnie inni, więc nieprzypadkowo mówi się, że podróże kształcą, ale kształcą nas tak, sam, tak naprawdę nie same podróże, ale spotykanie się z ludźmi, którzy są różni od nas.
W tym sensie podróże nas kształcą najmocniej, że spotykamy się z ludźmi, którzy są różni od nas. I myślę, że dla nas jako dla chrześcijan to jest niesłychanie ważne, żebyśmy właśnie szukali spotkań z tymi, z którymi się różnimy. Czy to są różnice etniczne, czy kulturowe, czy, yy, czy, czy wyznaniowe, czy narodowe, to to jest zawsze ważne, żebyśmy myśleli, dla nas, dla chrześcijan, zawsze jest dobry czas, żeby się spotkać, bo w spotkaniu odkrywamy człowieka zamiast uprzedzeń i stereotypów. Odkrywamy człowieka. I myślę, że to jest dla nas ważne też z tego powodu, że jako chrześcijanie codziennie modlimy się słowami, właśnie w modlitwie pańskiej, w modlitwie Ojcze Nasz padają te słowa: bądź wola Twoja, jak jest w niebie, tak niech będzie na ziemi. I ja sobie myślę, zwłaszcza w takim kontekście różnic, kiedy się z kimś poróżnię, czyli nawet skonfliktuję, z kimś się mocno nie zgadzam, że jeny, ta modlitwa mówi, bądź wola Twoja, jak jest w niebie, tak i na ziemi, a w niebie nie ma osobnego nieba dla tych, którzy się ze mną zgadzają i tych, którzy się ze mną nie zgadzają. Nie ma osobnego nieba dla Niemców, dla Francuzów, dla Polaków, dla Ukraińców, dla Rosjan, dla, nie wiem, dla, dla Algierczyków, ale jest jedno wspólne niebo, które jednak wszystkich jednoczy. Nie ma osobnego nieba dla, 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 dla protestantów, dla katolików, dla prawosławnych. Jest jedno niebo, które wszystkich łączy. Jest jedno niebo dla tych, dla dzieci, jedno niebo dla dorosłych. Jest jedno niebo dla tych, którzy się ze mną zgadzają i tych, którzy myślą dokładnie przeciwnie. Więc kiedy udaje nam się spotkać i odkryć to, że ponad tymi uprzedzeniami, stereotypami są rzeczy, które łączą nas mocniej, wtedy wierzę, że, i to zabrzmi pompatycznie, ale naprawdę wierzę, że tak jest, wtedy przez nasze życie wypełniają się słowa tej modlitwy i przez nasze życie Królestwo Boże przychodzi tak, jak jest w niebie, tak na ziemię. Ja to tak myślę nieraz w kontekście takich nawet bardzo osobistych spotkań. Nie zawsze, nie zawsze udaje nam się żyć bezkonfliktowo, nie zawsze udaje nam się zgadzać ze wszystkimi. I z kimś, z kim się nie zgadzam, myślę sobie, i tak w niebie czeka na nas jeden stół. A czy ja muszę umrzeć, żeby z tym drugim człowiekiem, z którym się nie zgadzam, spotkać się przy jednym stole? Czy da się spotkać wcześniej? Bo wydaje mi się, że warto. Także to jest taka zachęta, inspiracja do tego, żebyśmy szukali okazji do spotkania z tymi, którzy wydają nam się inni niż my jesteśmy. To może się wydarzyć na wielu płaszczyznach, czy kulturowej, czy etnicznej, czy jakiejkolwiek innej, ale żebyśmy szukali do tego miejsca spotkania, dlatego że no właśnie, piekło jest to miejsce, gdzie ludzie od siebie uciekają i oddalają się od siebie coraz bardziej, a niebo to jest to miejsce, w którym bliskie sąsiedztwo innych jest dla mnie źródłem Błogosławieństwa, radości i też siły. Cześć, nazywam się Michał Włodarczyk i chcę Was bardzo serdecznie zaprosić na tygodniowy wyjazd rekolekcyjny do Francji organizowany przez wspólnotę Chemin Neuf. Będzie międzynarodowo, będzie słonecznie i przede wszystkim będzie bardzo dużo inspiracji do życia z Jezusem.